Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave93. Jak widzicie, kolejny piękny słoneczny dzień, choć już nie tak ciepły jak poprzedni. No, mamy dzisiaj sobotę. Niestety wczoraj, czyli piątek, nic żeśmy nie robili, bo tak cały dzień i całą noc z czwartku na piątek lało, że no nie było sensu tego nic tutaj grzebać. Także dzisiaj tata już wyjechał traktorkiem, jak widzicie, odkręcił tutaj te blachy, pomalował. Akumulator żeśmy wyjęli. Zaraz tutaj będę szukał kabla, żeby dosztukować, przedłużyć tutaj pod spód. Wytniemy dzisiaj tą poprzeczkę, co tutaj jest. Ona już nie będzie tutaj potrzebna tak naprawdę. Akumulator przeniesiemy może już pod spód, jeżeli się uda. No i nadal szukam maski. Niestety ciężki temat w Świętokrzyskim, mało co jest tych masek. <coughs> Mnie już <coughs> trochę choroba mnie już rozwala, ale to nic. Padło tam w komentarzach, pisali, tam jeden komentarz był, że od traktorka kosiarki. Powiem Ci tak, fajny temat by był, tylko że pierwsza sprawa, są bardzo drogie maski, jak zacząłem szukać, a druga sprawa, to są za małe maski do tego. To musi być maska, tak jak mówię, od ruskiego, od C330, żeby ona była wyższa tu z przodu, tutaj, żeby się ładnie układała. A tutaj uciąć to ją mogę. A traktorki, kosiarki, no niestety te maski mam małe, widzę po swoim traktorku, który mam. A i inne też mają podobnie, nie ma takich wielkich masek, jakie powinny tutaj być, takich wysokich. No bo jaki jest sens tego, jak ja kupię taką maskę, żeby ją od razu podnosić, żeby ona tutaj zakryła wszystko, a tu będzie szczelina na nie wiem na ile i będzie chłodnica wystawać. To nie ma sensu. Też myślałem o tym, ale to jest niestety błędny traf. Tutaj musi być maska. Najlepiej, najchętniej to bym kupił maskę od Władka, od Władimirca. Jakoś tak najbardziej mi się konstrukcyjnie podoba do niego. Zamówiliśmy też opony. W przyszłym tygodniu będą. Zdecydowaliśmy jednak na opony diagonalne, ośmiopłócienne firmy Trial 750 na 16. Teraz są w super cenie po 240 chyba 6 zł czy 7 zł, kurde, za sztukę. No to moim zdaniem nic lepszego i tańszego byśmy nie znaleźli, jeżeli chodzi o opony. No takie mi się po prostu trafiły i takie zamówiłem. Nowe oczywiście z firmy, bo No dobra, ja idę szukać przewodu takiego akumulatorowego. Może po tych moich szrotach poszukam, po tych samochodach. Może jeszcze nie wyciąłem. A jak nie, to mam pewien pomysł. No i zobaczcie, akumulator siedzi już na swoim miejscu. Tutaj błotniki, tutaj ta ściana wyklejone tą gąbką, co mi została po John Deere. Tutaj taki materiał zrobiony. O! I tu będzie drugi materiał założony na górę akumulatora. Klemy już są poskręcane. Przewód, jak widzicie, jest już na swoim miejscu. Wychodzi tutaj pod podłogą. Nie widać go. Tutaj on wychodzi przez tą wykładzinę. O, widzicie? No i traktorek oczywiście pali na dotyk. Także tutaj już zabieram się do skręcania oparcia tych blach i tył traktorka mamy ukończony. Tutaj już kombinujemy z jakimś obciążnikiem, żeby było. Przyjadą opony w przyszłym tygodniu, to się założy nowiutkie. I co? I zaraz będziemy odcinać ten wspornik tam z przodu przede wszystkim. Trzeba się go pozbyć już, bo on już nie jest potrzebny. No i zobaczymy, co będzie się dalej robić. Chyba się wezmę za te drzwi i wspawam ten płaskownik z tej bednarki. Wstawię już, ukończę to. Przykręcę i myślę, na jaki kolor pomalować te drzwi. Zobaczymy, jeszcze się zastanawiam. Na pewno coś nietypowego będzie. Nie będą brązowe. Także zobaczcie. Trochę pracy, trochę pomysłu i całkiem inaczej to będzie wszystko wyglądać. No i tak się prezentuje już poskręcany traktorek. Tutaj już skręciłem te osłony. Zobaczcie, dostęp do akumulatora, jak będziemy chcieli, to tylko można te dwie śruby odkręcić tutaj i zdejmujemy klapkę, ale i tak jest akumulator widoczny. Dobrze, nie będzie latał, nie będzie nic. Tutaj teraz Trzeba wykombinować ten obciążnik jakiś. Schowek też jest fajny, zabudowa pełna pod siedzeniem. Można powiedzieć, że już samo to już jest troszkę większym obciążeniem niż był sam fotel, który tutaj w nim był. Już jest jakieś takie lepsze dociążenie. Wiem, że padły też propozycje, żeby to siedzenie zrobić na sprężynach. Nie jest to, powiem Wam szczerze, konieczne, bo tu jest tak gruba gąbka i miękka, że ona sama będzie amortyzować. Oj, nie wziąłem klucza silnika. Teraz jeszcze muszę mu jakieś lampy wykombinować. Ładne. Lampiony. Zrobić te łożyska na tej przystawce. A, no i to musimy odciąć. Już w ciortu. Już w ciortu musimy jeszcze tą poprzeczkę odciąć. Biorę szlifierkę i odcinamy, ale teraz mi się tutaj podoba ta zabudowa, siedzenie. Zobaczcie. Całkiem inaczej ten traktorek wygląda niż wyglądał wcześniej. Bardziej praktyczniejszy, bo można i schować sobie coś, i dociążenie zrobimy. O, od tej strony tutaj tak to wygląda. Także jest luksus, można powiedzieć. Jeszcze tą wykładzinę tutaj mam, to się rozciągnie tutaj na całość, muszę dociąć. I tam z tyłu w razie czego jak się coś położy, to żeby to nie żegotało. No ale jest różnica, nie? Po prostu to jest dzieło taty i moje głównie. Głównie taty, <laughs> bo on przy tym siedział i robił, jak sami żeście widzieli. Tu z tatą też planujemy inne opony na przód założyć. 15, ale może ciągnikowe jakieś kupię, bo jak będzie wyższy tył, to żeby też był lekko wyższy przód, bo te to są 185 na 60 samochodówki 15, no i tam są teraz 600, no to to w miarę, jak widzicie, pasuje, a jak założymy 750 z tyłu, no to przód będzie mógł trochę być niżej, nie wiem jak to będzie wyglądać. Jeżeli będzie niżej, no to wtedy kombinuję z jakimiś oponkami, najlepiej ciągnikowymi, kurde by było. 15. Pewnie się coś znajdzie. Bertolini miał 400 na 15 chyba, z tego co pamiętam, no ale 400 to będą za wąskie, takie 500 na 15 to by mi pasowało. I wiem, że chyba taki rozmiar jest. Także zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. Na razie tylne opony dostanie. No i teraz tej maski szukam.
Bo to jest też dla mnie priorytet, żeby go ukończyć, można powiedzieć, na tip-top. Jak będzie już miał maskę zrobioną, wtedy no i orbitrol, no maskę jak będzie miał zrobioną i orbitrol, to wtedy możemy go tutaj zabudować całego i malować już na gotowo, tak powinien być, łącznie z wymianą przednich błotników, bo te błotniki nie zostaną, one tylko tak na razie są, bo są, ale będą nowe po prostu. W te już się nie opłaca inwestować. Także tak to się na chwilę obecną prezentuje po naszych przeróbkach. No i zobaczcie, tutaj z tatą żeśmy robili i obudowa drzwi skończona. Jak widzicie, wszystkie blachy na swoim miejscu podocinane. Ty jeszcze teraz tę bednarkę chyba spawamy, co? Jeszcze tylko to zakończymy tą bednarką. A, jeszcze muszę jedną rzecz zrobić, tylko nie wiem, czy będę to miał, bo muszę przykręcić tutaj do tej belki kątownik, a najlepiej dwa kątowniki, żeby jak zamykam te drzwi, o, żeby one mi, o, zobaczcie, nie fruwały tak. Tylko żebym je, o, tak dopchnął, stają w miejscu tu, gdzie wchodzi zamknięcie i nie kiwają się. Tylko nie wiem, powiem wam, czy będę miał takie. Kurde mal, ten to za wielki. Ten to chyba za wielki, a mniejszych chyba nie mam. Chyba nie. Nie widzę. Będzie trzeba kupić i przykręcić jeszcze na spokojnie, bo nie widzę tutaj po tych moich szpargałach, żebym miał. Choć mogę się mylić, bo miałem takie pudełko, gdzie było pełno takich małych kątowników. Tylko powiem wam, że nie wiem gdzie. Nie wiem, które to jest pudełko. To nie. To nawet nie wiem, co tutaj jest. O, tata Fergusonkiem wjeżdża. Z tego co słyszę. To są wkręty. Chyba też będą wkręty, tak. Nie wiem, gdzie było to pudełko. Dobra. Nie będę drążył tematu. Kupię w poniedziałek takie kątowniczki, to się przykręci. Ale zabudowane jest. Jest. Jeszcze teraz bierzemy się za tę bednarkę, spawamy. A, i powiem wam jeszcze jednego newsa. Zamówiłem przednie opony. Opony z przodu będą 500 na 15. Bieżnik oczywiście taki sam jak jest w Maseju, taki sam jak jest w tym oto byku, czyli bieżnik prowadzący. Żadne jodełki, żadne kostki, tylko bieżnik prowadzący. Także Esiok oficjalnie będzie miał nowe buty wszystkie, przód oraz tył.
Odciąłem tą belkę tutaj, nie ma jej już. I co najlepsze, to nie ona blokowała skręt w prawo. Już wam pokazuję, co blokowało skręt w prawo. Dobra, o to mi chodziło. Patrzcie się, w lewo skręt teraz i w prawo. W lewo i w prawo. Jest pełny skręt. Co blokowało? Ano blokował tutaj naspawany, kurde, odbój. Dlatego, żeby drążek nie dotykał obłotnik. Ale mi to nie przeszkadza, te błotniki tak są do wywalenia, a skręt jest o wiele większy niż był, bo w lewo skręcał dobrze, a w prawo praktycznie nie skręcał. Co tu dużo mówić. No luz, no jest, no ale trzeba będzie coś założyć, jakieś wspomaganie. Zastanawiam się, czy mu nie włożyć tutaj mi Rafał z Trawi Garage podpowiedział, jak żeśmy pisali, że można by tu może zastosować pompę elektryczną wspomagania od na przykład Opla Astry. Te pompy są w miarę tanie, one działają na silnik elektryczny, po prostu podłączamy plus i minus i one działają. Podłączyć tylko wtedy wężami pod orbitrol. Ciekawe, czy by to zdało egzamin. No Rafał mówi, że można by popróbować, bo to nie jest drogie. Bo tu z kolei jakbym chciał się wpiąć w tą tutaj hydraulikę, to bym musiał zastosować zawór mieszający. Ciekawe, jakby to wyglądało. No zobaczymy. Na razie myślę nad tym, bo tak, kolumnę trzeba wywalić, tak czy siak, bo mi to nie pasuje w ogóle. Kolumna od Żuka jest strasznie droga, jeżeli chcemy ją kupić nawet kurde w używce, a i używki też nie są jakiejś tam pierwszej świeżości i luzy też będą. No trzeba coś wymyślić, po prostu nie lubię takich luzów na kierownicy. I druga sprawa to, że to jest traktorek z turem. Ja wiem, że tu nie będzie ciężarów względem tony czy ileś nabierane, tylko po prostu chcę, żeby to lżej się kręciło, nawet jak coś nabierzemy, żeby po prostu lżej tym jeździć. Wiem, że jak już będą opony 500 na 15, to będzie lżej skręcać, no bo jodełka będzie 750 na 16, to będzie 500 na 15 i będzie git. Będą traktorowe opony przód i tył, tak jak należy. O, Kiciuś idzie. Rysiu, gdzie idziesz? Idzie jeść. Tak, Rysiu, jedz. No i tak to wygląda. Bierzemy się teraz za tę bednarkę, tę listwę spawujemy tutaj na środku i Można powiedzieć, że drzwi będą skończone, zostanie nam tylko umycie ich i pomalowanie na jakiś ładny, fajny kolor. Zrobię dwukolorowe, nie będą nudne brązowe, będą jakieś inne fikuśne, jak to u mnie. I będzie i walny napis Warsztat AgroDave, czy jakoś tak, zobaczymy. Może naklejki się jakieś walnie tu na te szybki, albo gdzieś. Dajcie znać w komentarzu, co wy byście sądzili o tym. Czy jakiś po prostu jakiś tutaj napis walnąć, czy coś na tej bramie. Zobaczymy. Dalej myślę, co z tym zrobić. No i koniec, można by rzec. Tutaj spawane, tak wam mówiłem, ta bednarka, płaskownik. Jeszcze między to da się taką uszczelkę przyklejaną. Z drugiej strony w poniedziałek już zostanie tylko te blachy porobić po wewnętrznej stronie, żeby to uszczelnić do końca. No i wyczyścić i pomalować. I brama wjazdowa dla Johna podwyższona i skończona. Pięknie wszystko już wygląda. Dobrze jest. Nikt z tego strzelał nie będzie. Esiocek też jest dobry teraz. Ja wam nie mówiłem wam o skręcie, że tam był za duży ten. Za duży, kurde, ten odbój. Ta blokada, no i ściąłem ją i teraz skręt jest zarówno w lewo, jak i w prawo taki sam. No i zobaczcie, przydaje się, traktorek przydaje się, tak to ciężko by było, jakby to podniósł tego migomata, żeby tam dostać się do góry i to przyspawać. Już kolejny raz traktorek tu się sprawdza. To nie jest, tak wam już mówiłem, to nie jest tur, który ma podnosić na 2 czy 3 metry i dźwigać tonę. Tylko to jest taki pomocnik. Coś przywieźć, coś odwieźć, coś podnieść, przytrzymać. Takie rzeczy będzie on tutaj robił. O. Zobaczcie. Jest, jest. Jest traktorek, jest traktorek. Także mi pasuje taki, jaki jest. Dostanie, tak mówię, w przyszłym tygodniu już będą oponki założone. Myślę, że koła również będą już pomalowane na jakiś kolor ładny. Zobaczymy na jaki jeszcze. Na pewno nie na żółto. <laughs> I tak to wygląda wszystko. Także cóż, ja już nie przedłużam. Na dzisiaj to już jest koniec roboty. Ja już tutaj sobie to wszystko posprzątam. Wjeżdżam traktorkiem do garażu. <coughs> Mamy robotę zrobioną. Przede wszystkim robota zrobiona. Także nie pozostaje mi nic innego jak życzyć Wam spokojnej niedzieli i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.